Chcę, abyśmy pokazali, że potrafimy, my, Lubuszanie, świętować nie tylko w sposób bardzo tradycyjny, ale też świętować we własnym gronie. Z takim na miarę dwutysięcznego pierwszego wieku nowoczesnym patriotyzmem. Świętować naszą dumę narodową, aktywnie tworząc radosną atmosferę, trochę wiosenną, na pewno rodzinną i przyjacielską.
W tym festynie wzięło udział około trzech tysięcy mieszkańców Gorzowa Wielkopolskiego. Ja osobiście widziałam bawiące się rodziny, szczególnie dzieci miały w czasie tego festynu dużo możliwości, żeby w sposób aktywny spędzić czas, ale też mieszkańcy Gorzowa śpiewali i dobrze się bawili. I mam wrażenie, że atmosfera była taka słoneczna jak słońce, które się pojawiło. Ja ogromnie się cieszę, że wczoraj z nami się spotkali mieszkańcy Gorzowa, ale też z innych miejscowości naszego województwa i cieszę się ogromnie, że ten pierwszy w historii majowy weekend rodzinny spędziliśmy razem i myślę, że w sposób radosny, a pomogły nam w tym zespoły artystyczne, dziecięce, ale też oso- osób dorosłych. Chciałabym im wszystkim podziękować, tym młodym artystom, ale też tym dorosłym, za to, że umilali nam czas. Ale też chciałabym podziękować wszystkim osobom, które uczestniczyły w festynie, rodzinom, osobom dorosłym, ale też starszym, za to, że byli z nami, za to, że mieli dobry humor, za to, że chcieli spędzić czas razem z nami. Także dziękuję Państwu, że byliście z nami.